E-handel rośnie w siłę. Czy Twoja firma rozwija się wraz z nim? Niezależnie od tego, czy prowadzisz małą czy średnią firmę, posiadanie dobrej strategii e-commerce jest niezwykle ważne, by odpowiednio reagować na nowe zwyczaje zakupowe klientów nabyte podczas pandemii COVID dziewiętnaście. Pandemia przyczyniła się do bezprecedensowego rozwoju e-handlu i sprawiła, że zdecydowany zwrot w kierunku robienia zakupów online nastąpił około pięć lat wcześniej. Jednak o jakich liczbach dokładnie mówimy? W dwa tysiące dwudziestym roku wielkość e-handlu wzrosła o siedemdziesiąt siedem procent w porównaniu z rokiem poprzednim, a w kategoriach artykułów spożywczych i gospodarstwa domowego baza klientów zwiększyła się o średnio trzydzieści procent. Zastanawiasz się, czy ta tendencja utrzyma się w okresie wychodzenia z kryzysu epidemiologicznego? Badania konsumenckie w wielu krajach wskazują, że tak i to na zbliżonym poziomie. W Europie apetyt na testowanie nowych sposobów robienia zakupów przez internet jest przeogromny. Doskonała obsługa klienta i szybkość dostawy to czynniki, które najbardziej przemawiają na korzyść kupowania przez internet. osiemdziesiąt siedem procent konsumentów twierdzi, że dużą wagę przywiązują do możliwości szybkiego znalezienia potrzebnej rzeczy oraz łatwego wejścia do sklepu internetowego i wyjścia z niego, a pięćdziesiąt sześć procent mówi, że nie zrobi już zakupów u sprzedawcy po złym doświadczeniu z dostawą. Wygoda, cena i szybkość to najważniejsze czynniki przemawiające do klientów, zatem niezawodne rozwiązanie logistyczne z pewnością może przesądzić o powodzeniu strategii e-commerce. Aby dowiedzieć się więcej na temat aktualnych trendów w e-handlu i jak zwiększyć zasięg swojej działalności, przychody i rentowność, pobierz nasz raport o trendach. Przyszłość handlu właśnie się urzeczywistnia, a e-commerce jest jej podstawą. Jesteście na to gotowi?